Tak naprawdę to ja ubiegałem się o pracę w piłce seniorskiej. Byłem przez wakacje w Akademii Podhala Nowy Targ, pracowałem tam przez półtora miesiąca, jednak nasze drogi się rozeszły.
Mhm.
Wróciłem do Zielonej Góry, byłem utożsamiany i wciąż jestem z piłką dziecięcą, młodzieżową, jednak chciałem spróbować swoich sił w piłce seniorskiej i tak wykonałem kilka telefonów i okazało się, że Dąb Przybyszów poszukuje trenera i tak nasze drogi się tutaj zbiegły i od czwartku jestem oficjalnie trenerem Dęba Przybyszów.
Mhm. A y, to w takim razie pan y, musiał też jakąś konkurencję, że tak powiem, wyeliminować, czy, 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 czy to was w zasadzie pan był tutaj jedynym e, kandydatem na to stanowisko po, po, po odejściu Jarosława Helwiga?
Z tego, co słyszałem, nie było jakby kontrkandydatów, ja byłem jedyną osobą, która aktualnie była dostępna na rynku trenerskim, także bo rozstali się poprzedni z trenerem Helwigiem, Dąb Przybyszów w zgodzie, ja również się go widziałem, porozmawialiśmy o drużynie, więc nie było kontrkandydatów, ja byłem jedyną osobą na to stanowisko.
Mhm. Okej. Jak ten Dąb w takim razie pod pana wodzą pan chciałby, żeby, żeby grał, jak będziecie chcieli, żeby wyglądał, to ma być gdzieś kontynuacja tej myśli Jarosława Helwiga, czy być może pan gdzieś na nowo będzie tutaj tę drużynę układał?
To są świetni zawodnicy, którzy są obecnie w Dębie Przybyszów, bardzo ofensywni, ja takich zawodników lubię. To są też zawodnicy, z którymi ja jako zawodnik grałem. Jest Kamil Kruszyński, jest Damian Kopenhagen i kilku bardzo ofensywnych zawodników i ja chcę umożliwić im ofensywną grę z tym, że musimy podnieść linię obrony, będziemy wyżej atakować przeciwników, będziemy mocniej ich presować i myślę, żeby dostarczyć piłkę do tych dwóch bardzo kreatywnych zawodników w środku pola, którzy już wiedzą, co z nią zrobić, więc myślę, że będziemy jeszcze bardziej ofensywnie grać, ale bezpiecznie, jeszcze z mniejszą ilością straconych bramek z tyłu.
Mhm. Okej, to jeszcze tylko zapytam, jaki cel w takim razie tutaj zarząd czy też prezes panu przedstawił, bo nie ma co ukrywać też, można powiedzieć, no wchodzi pan w buty człowieka, który jednak Dąb przez kilka sezonów utrzymywał w czołówce tej czwartoligowej, więc jakie tutaj cele przed panem zarząd postawił?
Na pewno rozwój drużyny oraz przez dwa lata chcemy awansować do trzeciej ligi. Nie ukrywajmy, to jest drużyna z dużymi szansami na awans, bardzo ofensywna, więc nie, nie uciekamy od tego, chcemy awansować w ciągu dwóch lat do trzeciej ligi.